Witajcie na kanale Egzotyczny Parapet. Dzisiaj, dzisiaj e, będziemy zajmować się ponownie skalniakiem. Jak widać, ziemia jest na, nawożona już, nawieziona. E, no i myślę, że z dwie taczki jeszcze, bo tutaj będę musiał trochę tak podsypać. No i zobaczymy. No tutaj jest opun-, opuncja humifusa bezkolcowa, którą można dotykać. Ona bardzo fajnie się płoży. Ma żółty, taki spory kwiat. No. No i tutaj trochę kamyczków damy. Tutaj kamień jeszcze będzie, tam. No tak z dwie taczki myślę, że styknie. Tak, tutaj były na skalniakach robione opryski e, grzybobójcze i owadobójcze. Widzimy, że cylindropuntia e, przedtem e, było tak jak tutaj, prawda? Takie zwisy. Być może to odbije, ciężko powiedzieć, bo to było ukorzeniane. No i zobaczymy. Tutaj, tutaj, tutaj już ładnie do góry poszło. Dobra, ziemia nawie-, nawieziona. Teraz trochę kamyczków. Ten jest ba-, ten jest bardzo ładny. Super. Bardzo mi się podoba. Taki popękany jest. Tak. Na razie tak, te, te kaktusy stąd zabiorę. Ziemi nasunę. I działamy. I działamy. Nie, dzisiaj to zrobię spokojnie. Myślę, że bez problemu. No i tak to wygląda. To, to, to później obeschnie. Obeschnie. No. Tutaj może jakiegoś rojnika wsadzę. Się niech rozrasta.
No. Właśnie. No ogólnie budowa skalniaka czasem jest e, dosyć wymagająca, ale efekt końcowy jakby e, efekt końcowy mimo zmęczenia oddaje po prostu całą przyjemność zbudowania czegoś, nie? Po prostu trzeba mieć fajne głazy. Jeżeli nie możemy spotkać takich głazów, yy, no to niestety można kupić yy, głazy, yy, które nie są tanie, ale myślę, że taniej jest kupić jakby dekoracyjne głazy z akwarium, tak, do akwarium. Tak jak tutaj jest biała lawa z akwarium. Ona była w akwarium i tak po prostu, no, może gdzieś tam na wczasach jesteście, możecie też sobie gdzieś wziąć takie jakieś kawałeczki. E, można je wygotować w wodzie. Mm, aczkolwiek yy, do akwarium tak, a jeżeli chodzi o rośliny, no ale ogólnie wiadomo, nie? Jeżeli przywozimy je z innych jakby miejsc, to lepiej po prostu wyparzać, żeby jakiegoś syfu do roślin nie przywieźć. I, i tyle, nie? Zaraz będę nasadzał rośliny, jeszcze trochę kamieni przywiozę, udekoruję to. No i powinno być fajnie. Dosyć. Tak mi się wydaje. No będą przymrozki, ale myślę, że bez żadnego podlewania, nie? Po prostu włożyć do takiej ziemi i po prostu czekać. Czekać na ciepło. Na wielkie ciepło. No. Dobra, działamy dalej. No dobra. Trochę to ładnie wygląda. Tutaj on jeszcze musi się osuszyć. Tutaj nowe kamienie. O. No i pierwsze zasadzanie. Tak. Myślę, że jedno tutaj dam. Drugą z tamtej strony. Tutaj te małe. I dalej będę kombinował. O, te już do góry się popodnosiły. I tak właśnie powinno być, że powoli się budzą. Super. No. Jak macie jakieś pomysły albo sami budujecie skalniak, podzielcie się w, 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 nie wiem, w komentarzach. Teraz wygląda. Super, co?
Ekstra. No, no tych ładnych to mi tak trochę szkoda ich tam chować. Bardzo ładny kamień. No. Witajcie w moim świecie. <laughs> Trochę zasadziliśmy. Teraz będzie taka dekoracyjna warstwa. Tak. No. Tak to wygląda. No i tam jest miejsce może na dwie agawy. Takie konkretnie mrozoodporne. Tak. Jak Wam się podoba? Napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia.